Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Marrt, a to jest mój pierwszy moc, który nagrywam. Tutaj mamy kwiatki, no kamienica, kamienica dwupiętrowa i taki ładny dach na górze. Zacznijmy może od boku. Tutaj są drzwi do recepcji, tutaj reklama, tutaj szyby, no i tutaj jeszcze takie drzwi awaryjne. Teraz środek konstrukcji. Tak. Na dole recepcja, pani od recepcji, taka duża przestrzeń. Taki hotelowy, który przewozi walizki. Na górze pierwszy pokój i tu drugi pokój. A tu taka pozostałość po dawnej części kuchennej, no to która się znajduje do remontu. Wyżej za to znajduje się miejsce rekreacji, tutaj akurat pan w basenie je loda. No i tak plac zabaw. Poczekajcie, o, widzicie? Piękna zabudowa. Jak się Wam podoba, to dajcie lajka i koniecznie subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!